Twoja wartość jest twoja, twoja wartość. Nie pozwalaj jej zniszczyć, nie, nie, nie. Jesteś jak tiramisu, słodka, piękna posypka niczym uśmiech. Nieważne jak cię nazwą, nazywaj się tak, jak sama siebie widzisz. Ważne jak skończysz, nieważne jak zaczniesz. Twa siła jest bezcenna, a nie zgaśniesz. Nie udawaj nigdy kogoś innego, i tak nie kupią ciebie takiego. Każdy ma uczucia, nie bój się. Spod maski zatracenia pokaż je, a szczęście znajdzie cię. Prawdziwie się uśmiechnij, by twój świat był lepszy. Może cię nie znam, ale jak cię widzę, wiem, że jesteś piękny. Jesteś jak McDonald's, każdy ciebie chce. Schrupać cię jak frytkę, jak frytkę. Jesteś jak McDonald's, każdy ciebie chce. Schrupać cię jak frytkę, jak frytkę.
Jesteś jak kawa, którą człowiek szuka już od rana. Jak czekolada, zawsze mile widziana. Super dziewczyna, która swój los w rękach trzyma. Bądź zawsze dobra, nie zawsze musisz być miła. Nie jesteś aniołem, ale wszyscy się nimi dopiero stajemy. To jest proces. Po drodze popełniamy błędy, popełniamy błędy. Wyluzuj, bo to jest normalne. Nieważne, co ktoś gada, nieważne. Jesteś cenna jak perła i głęboka jak rzeka. Każdej złej myśli, która ciebie niszczy, powiedz spadaj.
Spadaj, spadaj, spadaj.
Bóg jest z tobą i z podniesioną głową jesteś stworzona na Jego podobieństwo, to znaczy bije z ciebie dobro i piękno. Bądź szczęśliwa, nawet jak czasem nie jest lekko.
Jesteś jak McDonald's, każdy ciebie chce. Schrupać cię jak frytkę, jak frytkę. Jesteś jak McDonald's, każdy ciebie chce. Schrupać cię jak frytkę, jak frytkę. Teraz twoja kolej, uśmiechnij się i swoje smutki olej.